Trzymajcie kciuki, żeby moje usta to przeżyły. Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Tym razem już ostatni raz w tym makijażu i w ogóle w tym czymś. Jeżeli Was interesuje, jak wykonałam makijaż oczu, no to zapraszam Was serdecznie, film już jest na kanale. No a dzisiaj zrobimy sobie swatche na ustach mojej kolekcji pomadek z colourpop. Chodzi mi dokładnie o Lippie Stix, czyli o pomadki colourpop w tej formie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, mam nadzieję, że moje usta to przeżyją. Pogrupowałam sobie moje pomadki według takiej gamy kolorystycznej. Mam pomadki nude, pomadki takie różowe, czerwone, brązowe i takie bardzo, bardzo ciemne. No i zaczniemy sobie od nude i będziemy przechodzić po kolei do ciemniejszych pomadek.
Feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited.
Pierwsza jest pomadka Skimpy o takim bardzo błyszczącym wykończeniu. Jest to wykończenie glossy. Kolor taki no za jasny dla mnie, żeby go samego nosić, ale do jakiegoś smoky i do ciemnej konturówki bardzo fajna i bardzo komfortowa pomadka.
So uninspired. On my way to play the bay while you're alone.
Kolejna jest pomadka Upside Down, jest to wykończenie Matte X. No jest dość taka brzoskwiniowa mocno. Samej bym jej szczerze mówiąc nie nosiła, ale właśnie znowu z ciemniejszą konturówką albo jako takie rozjaśnienie, na przykład na ciemniejszą pomadkę, to uważam, że bardzo fajnie to będzie wyglądać.
This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through
Kolejny kolor to Cookie w wykończeniu matowym. Ona do końca taka matowa na 100% nie jest, delikatnie się błyszczy. Jest to jeden z moich ulubionych kolorów.
this summer. Just wanna touch like back when we were younger. Yeah. Why don't you love me, love me, love
Kolejny odcień Tootsie. Znowu wykończenie matowe, znowu delikatnie takie błyszczące, nie jest takie całkiem matowe. Bardzo fajnie się rozprowadza na ustach i jest to taki kolor troszkę bardziej z chłodnymi podtonami.
Touch me, touch me, touch me no more.
Kolejny kolor to Hotline, jest to znowu wykończenie Matte X. Jest bardziej matowy od zwykłego matu. Też jest bardzo komfortowe na ustach, bardzo łatwo się rozprowadza. No i kolor mi się bardzo podoba. Teraz mamy odcień Aquarius, jest to wykończenie Cream. Jest bardziej błyszczące od tych matowych. Znowu bardzo ładnie napigmentowane. To jest kolor we współpracy z Kathleen Lights, czyli taką dość dużą amerykańską youtuberką. To jest odcień Birdie, wykończenie Cream. Naprawdę jest bardzo kremowa ta pomadka. Taka mega błyszcząca i trochę mi się kojarzy, jak tak się widzę w podglądzie, że to jest taki kolor Barbie właśnie.
Starstruck, but hate has got some indecisive. I'm over fighting. I just can't wake up,
To jest odcień Bound, wykończenie glossy. Faktycznie jest lekko błyszczący, taki chłodny róż.
gonna sleep alone. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem
To jest odcień Brink, wykończenie matowe.
like double. His stupid eyes put me on ice, oh no, no. Don't slow me down, don't wanna do this solo.
To jest odcień Lumiere, kolejny, który był wypuszczony we współpracy z Kathleen Lights. Pamiętam, że jak ona wtedy wypuściła ten kolor, to on się stał taki modny, taki lekki mauve, przygaszony fiolet. Zapomniałam dodać, że ten Lumiere to jest wykończenie matowe. O, ten kolor jest ciemny, ale bardzo ładny i fajnie do tego makijażu wygląda. Jest to odcień Daydream, wykończenie Matte X. I przepraszam Was bardzo za tą taką słabą aplikację, ale tyle tego będę nakładać i zmywać, że wiecie, jakbym to robiła tak precyzyjnie bardzo, rysowała wszystko, to bym tu siedziała do jutra. Także wybaczcie mi to i mam nadzieję, że bardziej się skupicie właśnie na kolorach niż na samej aplikacji.
Znowu aplikacja jest strasznie słaba, ale chodzi o kolor. To jest kolor I Love This w wykończeniu matowym. Bardzo ładny, mocny róż. To jest odcień Bossy o wykończeniu matowym. Jest to taka chłodna niebieska czerwień.
I can't help myself, you're a drug to me. I just can't get enough. I know this is love, so come close to me.
To jest odcień Booty o wykończeniu Matte X. Bardzo ładna, ciepła czerwień. Jedna z moich ulubionych pomadek colourpop. Troszkę odblaskowo nawet wygląda w kamerze.
While we're still young. Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more.
O, ten kolor jest fajny, taki jesienny. Chociaż co prawda jest wiosna, ale... <laughs> Nazywa się Ziggy, wykończenie Matte X. Bardzo komfortowe, bardzo fajnie się rozprowadza na ustach.
Why don't you love me, love me, love me? Touch me, touch me, touch me no more. Love me, love me, love me.
Dobra, a propos aplikacji tej pomadki, to po prostu przemilczmy to. Natomiast kolor jest ładny, jest taki czerwony brąz. Jest to odcień Goldie w wykończeniu Matte X. O, ten kolor mi się bardzo podoba. Jest to taki chłodny brąz. Nazywa się Grunge w wykończeniu matowym. Mega fajnie wygląda. Zauważyłam pewną zależność. Im dalej w las, tym więcej grzybów. <laughs> Czyli im więcej pomadek swatchuję na ustach, tym bardziej je obrysowywuję. I tym krzywiej mi to idzie. To jest odcień Fab Five. Z tego co wiem, jest to edycja limitowana, także raczej już nie będzie na stronie. Wykończenie, nie wiem jakie nie jest napisane. Pewnie matowe. Taki winny, ciemny kolor.
Ten kolor już jest mega ciemny. Jest to odcień Le Freak. Szczerze podoba mi się. Tylko no, z takimi ciemnymi kolorami to właśnie trzeba już bardzo, bardzo uważać na aplikację i być bardzo dokładnym. Jest to wykończenie matowe, takie całkiem matowe. Matte X. Ale wydaje się komfortowe na ustach i fajnie się rozprowadza. Ten już jest taki bardziej fioletowy. Jest to odcień LBB o wykończeniu matowym. No najlepiej te pomadki takie ciemne nakładać przede wszystkim najpierw obrysowując usta konturówką, no i potem na przykład pędzelkiem, przynajmniej tutaj przy granicach. To już jest moja ostatnia pomadka z colourpop, w formie lippie stix oczywiście. I to jest odcień Dukes Chateau. Nie wiem, jak się to czyta. Znowu taka ciemna, bordowa, czerwona, brązowa pomadka. Dobrze, kochani, to by było już na tyle. Mam nadzieję, że swatche Wam się podobały. Moje usta to w miarę przeżyły. W tym momencie mam na ustach pomadkę w odcieniu Bound. I teraz powiem Wam jeszcze na koniec moje top 5 pomadek z marki colourpop w formie właśnie tych lippie sticksów. I zaczynając od najjaśniejszej będzie to Skimpy, Cookie, Aquarius, Bound, czyli to co mam na ustach, oraz piękna czerwień Booty. Tak te kolorki wyglądają. Dajcie znać, czy Wam się te pomadki podobały, czy je macie, czy je lubicie, a może nie lubicie marki colourpop. Który z tych kolorów Wam się najbardziej podobał, ze wszystkich oczywiście z całego filmu. No i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał, że lubicie takie filmiki. Dajcie znać właśnie, czy lubicie filmiki takie ze swatchami pomadek na ustach albo ogólnie ze swatchami. Czy to jest dla Was przydatne. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, dajcie mi kciuka w górę.
<laughs> Zostawcie jakiś miły komentarz, zasubskrybujcie mój kanał i kliknijcie w dzwoneczek. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa! Zapomniałam dodać, że pomadki ColourPop możecie kupić właśnie na ich stronie internetowej albo w różnych sklepach, które po prostu sprowadzają te produkty do Polski i później je sprzedają z lekką marżą. Ja polecam kupować u producenta wtedy, kiedy jest promocja. No i w sumie tyle. Jak widać, lubię te pomadki, bo mam ich dużo. Mam także pomadki w płynie, które Wam na pewno pokażę w najbliższym czasie. No i to tyle. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!